Hen z peruwiańskiej dżungli przybył do wielkiego miasta, aby znaleźć dom.
Londyn.
Podejrzany futrzany, to jakiś krasnal w kożuchu.
Co?
Będzie nam chciał coś sprzedać.
Dzień dobry.
Mary!
Witam.
Taki biedny miś, musimy mu pomóc. I co teraz chcesz zrobić?
Pomyślałem, że noc może spędzę tam, w tamtym koszu.
Krzyżyk na drogę.
Jedna noc.
Czy niedźwiedzie mają imiona?
Mnie na imię...
Ładnie.
Pana kolej. Panie Henry, to było bardzo niegrzeczne.
Może chcesz coś po naszemu?
Po waszemu?
Paddington?
Paddington.
Paddington.
Paddington! Przepraszam, zgadzam się.
Ukochany książkowy bohater już w kinach.
Pójdzie na strych, a my się wszyscy zabarykadujemy.
W porządku?
Jasne.
Nie mam zamiaru narażać rodziny.
Ale czad!
Z samego rana delikwent wylatuje.
To jest Paddington.
Niedźwiadek.
Właśnie widzę.
Film producenta Harry'ego Pottera.
To stworzenie to dla mnie kwestia życia i śmierci.
Gatunek zagrożony?
Coraz bardziej.
Futrzana zmora jest sama w domu.
Spreparuję cię, misiaczku.
Że co, proszę?
Już zimą.
Paddington to najlepsze, co ostatnio spotkało nasze dzieci.
Mały niedźwiadek
Wiatr, ukrop, nie chcę! Chyba nie zrobiliście ze mnie dziwoląga.
przeżyje wielką przygodę.
Nie szkodzi, że to inny gatunek. Ani że cierpi na groźny marmolatoholizm. Jesteśmy rodziną. Paddington?
Idę.
Tej familii potrzebna była szczypta chaosu.
W roli Paddingtona Artur Żmijewski. Paddington.
Całkiem niezła zabawa.
Spotkaj misia w kinach już w święta.